Cześć, z tej strony Wacławek 456. Przepraszam Was, że oglądacie się panele, a nie pociągi. Ale no niestety trochę ostatnio zaniedbałem pociągi. Z uwagi na to również, że po prostu, że wycofali się, rozumiecie, te bilety weekendowe, nie? To wiecie, to też ja przestałem tam jakoś jeździć, nie? Ten. No ale myślę, że coś może w przyszłym miesiącu, a może w tym jeszcze miesiącu coś wykręcę po prostu na biletach tych wieloprzejazdowych, nie? Tylko najpierw muszę się dowiedzieć co, jak, gdzie, bo po prostu nie za bardzo rozumiem te bilety, nie? Także no, oglądajcie mój kanał, subskrybujcie i wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i szerokości i zielonego na szlaku. Hej, cześć.